Montaż piekarnika do zabudowy w szafce kuchennej. Niby proste, ale sami zobaczcie, jaki pojawił się problem. Standardowa szafka pod piekarnik. Szerokość otworu 564 mm, natomiast wysokość 600 mm. Tak jak powinno być. Piekarnik również standardowy, a jednak pojawił się problem. Z szerokości wszystko pasuje, natomiast jeżeli chodzi o wysokość, sami widzicie. Zobaczcie jeden ze sposobów, jak to rozwiązać, aby nie przerabiać szafki. Teraz pasuje. Proste i szybkie wskazówki zawsze w jednym miejscu. Subskrybuj kanał, włącz ikonę dzwoneczka, aby ich nie przegapić. Należy jeszcze piekarnik przykręcić i oto cała filozofia. Wkręty powinny znajdować się w piekarniku.